Jeśli podobnie jak ja macie trochę problem ze spamiętaniem wszystkich tych identyfikatorów i na przykład nie możecie wykorzystać historii waszego shella, albo chcecie, żeby wszyscy członkowie zespołu pracowali na dokładnie tej samej wersji Javy, zakładając oczywiście, że wykorzystują S D K Mana, wówczas S D K Man spieszy z jeszcze jedną funkcją, która jest bardzo tutaj przydatna. Mówię o S D K E N V. Wydaje mi się, że chyba prościej będzie pokazać, co ona robi, niż ją opisywać, więc taki prosty przykład. Mam tutaj dwa projekty. Jeden to jest Java jedenaście, drugi to Java piętnaście i jak pamiętacie, domyślna wersja Javy ustawiona teraz przez S D K Mana, czy w S D K Manie, to Java piętnaście. Ale chciałbym uzyskać taki efekt, że gdy pracuję nad tym projektem w Javie jedenaście, to wówczas korzystam z Javy jedenaście, a nie z Javy piętnaście, czy w ogóle jakiejkolwiek innej wersji powyżej e, Javy jedenaście. Jak to zrobić? Bardzo łatwo. E, można wywołać polecenie S D K E N V init i polecenie to tworzy nam mały pliczek. E, co znajduje się w tym pliku? Ano znajduje się wersja Javy, czy też każdego innego kandydata, e, obecna w momencie, gdy, wywołali, gdy wywołaliśmy to polecenie S D K E N V init. A skoro chcemy w tym projekcie pracować na wersji jedenaście, to trzeba taką wersję ustawić w tym pliku. Oczywiście nie ręcznie, chociaż może też by się dało, ale zróbmy to tak, jak zrobić należy, czyli S D K list Java. Znajdujemy interesujący nas identyfikator, czyli ten. Następnie wpiszemy sobie S D K use Java, czyli teraz w tym shellu wykorzystujemy już Java jedenaście i ponownie S D K E N V init. E, napisało nam, że ten S D K man R C, R C już istnieje, nie szkodzi, skasujemy ten plik. O, tak. I jeszcze raz. Proszę bardzo, teraz sprawdźmy jego zawartość. Teraz widać, że jest to Java jedenaście dziesięć i za każdym razem, gdy wejdziemy do tego projektu, wejdźmy do niego w nowym oknie, zobaczcie, wersja Javy, którą tutaj mam, i to jest ta wersja domyślna, to jest znowu Java piętnaście, ale żeby wymusić Java jedenaście, nie muszę teraz dokładnie od nowa wpisywać tego identyfikatora albo robić tego kroku pośredniego z S D K list. Mogę po prostu wpisać S D K E N V.
I to wystarczy. Przy czym jest jeszcze jeden sposób, który pozwala w sumie mm, zapomnieć o tym ręcznym wywoływaniu S D K env. W tym celu e, wejdźmy sobie e, i przeedytujmy plik e, konfiguracyjny S D K Managera w taki sposób. Możecie wykorzystać dowolny edytor, ja korzystam tutaj z Vima, czyli S D K man e, etc, tak, config. I chodzi o to, żeby zmienić autoenv z false na true. Zapisujemy i żeby wymusić niejako przeładowanie, moglibyśmy znowu zrobić tamto source i tak dalej. Natomiast prościej może będzie otworzyć kolejną zakładkę i teraz zobaczcie, wejdę do katalogu, gdzie mam moje projekty demonstracyjne. Sprawdźmy, jaką mam wersję Javy. Jest to Java piętnaście. Wejdę teraz do tego projektu, gdzie jest Java jedenaście. I zobaczcie, co się stało. S D K man wykrył na podstawie tego pliku, e, tego pliku, a, tego pliku S D K man R C, jaką wersję Javy powinien e, odpalić w tym projekcie, w tym katalogu i dlatego jest to właśnie Java jedenaście. Um, proszę bardzo. Natomiast, co ciekawe, gdy wyjdziemy z tego projektu, S D K man ustawi nam w tym shellu e, domyślną wersję Javy, którą będziemy wykorzystywać.